Cześć, witaj. W tym odcinku pokażę Ci, jak archiwizować podmiot w gamie programów INSERT, który zabezpiecza pliki danego podmiotu, umożliwia ich przenoszenie, a także ponowną dearchiwizację i ponowne zarządzanie tym podmiotem. Na proces archiwizacji są dwa sposoby. Pierwszy jest następujący. Aby rozpocząć archiwizację, musisz wejść w specjalny program do archiwizowania o nazwie Archiwizator, który jest razem z gamą programów INSERT. Przykładowo w Windowsie 10 musisz znaleźć właśnie ten program, który nazywa się Archiwizator, wejść w niego, on się oczywiście łączy, załączy i tak dalej. I masz tutaj do dyspozycji swoje właśnie podmioty bądź podmiot. Nazwę podmiotu oraz kiedy została dokonana ostatnia archiwizacja tego podmiotu. I aby dokonać archiwizacji podmiotu, musisz wejść w podmiot, na przykład sklep motoryzacyjny silnik wejdę i kliknę archiwizuj. Wybieram lokalizację, czyli archiwizacja do pliku, do chmury bądź do pliku i do chmury, gdzie folder archiwum się znajduje. W moim przypadku jest to pulpit, jaki jest folder roboczy konkretny, a także nazwa archiwum może być tworzona na podstawie nazwy podmiotu bądź podana przez użytkownika, na przykład silnik w moim przypadku. Także możemy zmienić trochę parametry kompresji, możemy zdecydowanie zwiększyć tą kompresję bądź zmniejszyć, w zależności od nas. Także zabezpieczyć archiwum hasłem na przykład szefa firmy bądź podanym przez nas indywidualnie, prawda? Jest to jak najbardziej możliwe. Gdy już zaznaczymy te wszystkie możliwości, klikamy OK i archiwizacja zostaje dokonana. Archiwizacja została zakończona poprawnie. Widzimy, że kiedy została wykonana, w jakiej godzinie i tak dalej. A także znajdujemy plik bazy danych, gdzie on się znajduje. W moim przypadku jest po prostu pulpit, tak jak wybraliśmy sobie ten podmiot. Drugi sposób na archiwizację to po prostu wyjście z podmiotu lub kliknięcie przycisku narzędzia i archiwizuj dane. Jest to na to samo, pojawia się ten sam plan archiwizacji, to samo. Gdy już to skonfigurujemy, klikamy OK i tak samo się do pliku oznaczonego tutaj przez nas archiwizuje program. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.